Problem. Promocje nie istnieją. Przed wami Missy Promka!
Missy Promka. Missy Promka. Jesteście tu? Edzio, zaraz zmiotę cię z tej sceny. Uważaj! Jestem Missy Promka i oskubię cię bez litości. Zarabiam na twojej pazerności i naiwności. Sprzedam ci laptopa, ciuchy i do gier itemy, ale najlepiej ze wszystkiego sprzedaję tobie ściemy. Twojej postaci w grze przydadzą się nowe coiny. Sprzedam ci je za pół darmo, o to możesz być spokojny. Wszystko za pół ceny, myślałeś, że zrobisz biznes? Nic nie dostałeś, a dałeś mi dane osobiste.
Missy Promko, twoje cwaniactwo może ci nie pomóc. Uczyli mnie, żeby ślepo nie ufać nikomu. Ja chciałem oszczędzić pieniądze bez kitu, a ty weź te swoje promki i najlepiej oszczędź wstydu. Wolę zapłacić więcej, ale na bezpiecznej stronie, niż jakiejś Missy Promce ujawnić info o mnie. Prędzej wykupisz swoje winy za te wszystkie ściemy, niż ja na twoich stronach kupię podejrzane itemy.
Dentystę, ta laska żeruje na twojej naiwności, jak żarłacze u wybrzeży Kalifornii. Obieca ci wszystko za darmo, nawet lot w kosmos, i zrobi to w taki sposób, że nawet szczypanie w rękę nie pomoże. Lady Darmoszka!
Jestem Lady Darmoszka i ograbię ciebie fest. W życiu nie ma nic za darmo, ale wkręcę ci, że jest. Nowe skiny do gry, za darmo dam ci je wszystkie. W zamian musisz podać tylko informacje osobiste. Kliknąłeś, myślałeś, że to twoja szczęśliwa chwila, a masz tylko skin Bambika, którego z ciebie zrobiłam. Jak założysz skina, myślisz, że będziesz niepokonany. Szkoda, że poza grami już nie jesteś taki cwany. Haha.
Jaka będzie odpowiedź Edzia?
Twoja próba wyłudzenia dzisiaj była marna, bo zakładam skin Edzia i nie dam się na nic nabrać. Spytałem rodziców, każdy już twoje ściemy ogarnął, więc twoje wysiłki to jedyne, co jest tu na darmo. Ty tak boisz się zagadywać do ludzi zwyczajnie, że informacje o mnie musisz wykradać nielegalnie. Każdą twoją ściemę weryfikowałem między nami i powiedz, kto teraz poza grami nie jest taki
Wasza kolej! Zróbcie hałas i wyślijcie ten przesłodzony skład tam, gdzie jego miejsce. Może na fotel dentysty? Jesteście gotowi?
Zróbcie hałas, by te słodkie dziewczyny pochowały te swoje zjedzone przez próchnicę promki, zniżki i inne bajery do swoich słodkich torebeczek. Bye bye, girls! Klikajcie i głosujcie na Edzia!
Dawajcie, dawajcie.
Klikajcie, klikajcie, dawajcie hałas!
Ta wiedza w świat już leci.
Klikajcie, by dać Edziowi power.
A teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
Dodajcie mocy Edziowi. Dajcie wsparcie Edziowi. Klikajcie. Dziewczyny, ale cukier jest niezdrowy. Żegnamy, buziaczki, pozdrówcie próchnicę.
To my ekipa z miasta ING, ta wiedza w świat już leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci. Ekipo z miasta ING, przed wami nowy sezon, a w nim nowe miejsca na mapie do odkrycia, nowe questy i mega nagrody. Łapcie za hulajnogi i bezpiecznie ruszajcie ulicami ku nowej przygodzie.
Za udział w bitwie zdobędziecie bezcenny autograf od Edzia oraz złote, bardzo złote słuchawki. Pamiętajcie, podawajcie dalej wiedzę o niebezpieczeństwach w sieci, nie podawajcie ściemy. Ekipo z miasta ING, dajcie jakiś hałas! Tego jeszcze nie było! Jesteście gotowi na pierwszą w historii naszego miasta bitwę na rymy? Przed wami Edzio Rap! Jego rymy zdemaskują i wymiotą z najdalszych kątów internetu największe, najbardziej podstępne zagrożenia.
Elo, elo, siemanko, ekipo z miasta ING. Mój freestyle byłby ledwo jak podmuch delikatnego wietrzyka, a nie jak prawdziwy huragan, gdyby nie ta kobieta obok mnie. Fusialka, która moim słowom doda mocy oraz oczywiście wy. Razem tworzymy epicką siłę.
Nadciąga pierwsze niebezpieczeństwo. 50 Fake, mistrz ściemy, kłamstwa i nabierania, przybył prosto z nieistniejącej strony. Jego specjalnością są fake newsy i fałszywe profile na portalach społecznościowych. Jeśli nadarzy mu się okazja, by wprowadzić was w błąd, zrobi to bez mrugnięcia okiem. Dobra rada, nie wierzcie w żadne jego słowo. Przed wami 50 Fake!
Sprawdź! Sprawdź!
Wiesz, kim jestem, 50 Fake to moje nazwisko. Przy mnie jesteś jak śrubka, bo wkręcę cię we wszystko. Jestem królem internetu, gdy witasz się z moją ściemą, a fake newsy i nagłówki są moją domeną. Łykniesz na śniadanie moich ściem całą tonę, że koty mówią po chińsku, a banany są czerwone. Pamiętasz, jak pisałem z tobą z fake konta koleś, a ty ucieszony myślałeś, że gadasz z idolem.
A co na to odpowie Edzio?
Z twoich artykułów na kilometr wyczułem ściemę. Nie wstawiłeś żadnych informacji na potwierdzenie. Myślisz, że wziąłem ciebie za idola? Nie masz racji, nie nabiorę się na konto bez znaczka weryfikacji. Nie łykam twoich ściem i to musisz wiedzieć, bo nie mogę przełknąć tego, że wciąż jesteś w internecie. Twoje marne artykuły są tępe jak ołówki. Wybij sobie z główki to, że uwierzę w twoje nagłówki.
Potrzebuję ekipy, która zrobi hałas pod sceną i wystrzeli w kosmos wszystkie ściemy 50 Fake'a. Jesteście gotowi?
Zróbcie hałas i klikajcie ile mocy w palcach, by dać poparcie Edziowi. Pokażcie 50 Fake'owi, że nie dacie się nabrać na jego sztuczki. Klikajcie, klikajcie, dopalcie rymy Edzia.
Dawajcie, musimy to wygrać!
Dodajcie mocy Edziowi.
A teraz podaj dalej, jak być bezpiecznie w sieci.
A więc żegnamy 50 Fake'a i jego ściemy. Pa, pa, szczęśliwej podróży i pozdrowienia!
To my ekipa z miasta ING, ta wiedza w świat już leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
A oto doktor Link we własnej osobie, niech was nie zmyli jego imię, bo o leczeniu on wie tyle, co o łowieniu ryb. Ten typ to złodziej, który nie pogardzi żadnymi danymi, wyłowi z sieci wszystko na wasz temat. Imię, nazwisko, adres, imiona rodziców. Będzie nawet wiedział, jak nazywa się twój pies i złota rybka, którą ma twoja babcia. Doktor Link zarzuca swoje sieci i wyciąga wszystkie informacje. Powitajcie doktora Linka!
Yo, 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 yo! Wjeżdża doktor Link, więc dziwne linki są wysyłane. Masz przekichane, bo twoje dane już są mi dane. Wchodzisz w mój link, a ja wiem o tobie wszystko, bracie, co przeglądasz w internecie i z kim gadasz na czacie. Tata przelał kieszonkowe, widzę na twoim koncie. Jak klikniesz mój link, co do grosza wszystko ściągnę. Znam twój adres, numer buta i twoje nazwisko. Robisz klik, klik w link, a ja wiem o tobie wszystko.
Jestem naprawdę sprytny.
Edzio chyba tego tak nie zostawi. Jak myślicie?
Mówisz, że masz moje dane, twoje strzały to pudła, bo ja nie wchodzę w żadne linki z nieznanego źródła. Myślisz, że jestem tak naiwny, żeby wchodzić w linki, które mają w sobie więcej znaków niż alfabet chiński? Na takich jak ty, kolego, mam prosty sposób. Nie wchodzę w żadne linki od obcych osób. Ty sam jesteś jak moje kieszonkowe stale. Myślisz, że wiesz o mnie wszystko, a tylko ci się wydaje.
Wy, dzieciaki z miasta ING, pokażcie doktorowi Linkowi, że jego sieci są dobre dla płotek, a nie dla takich grubych ryb jak wy.
Dopalcie rymy Edzia, klikajcie, by dać poparcie Edziowi. Niech doktor Link się dowie, że wy nie złapiecie się w jego sieci.
Już prawie to mamy, nie przestawajcie!
Dawajcie, dawajcie!
Ta wiedza
Dajcie wsparcie Edziowi, klikajcie!
A teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci!
Dodajcie mocy Edziowi! Zobaczcie minę doktora Linka. No serio, żal mi typa, ale niestety, zwijaj swoje sieci, doktorze, i spływaj, tutaj nikogo nie złowisz.
To my, ekipa z miasta ING, ta wiedza w świat już leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
Kolejny czarny charakter internetu. Oto MC Podszywacz. Ten typ nigdy nie jest tym, kim się wydaje. Podszyje się pod każdego, pod twoją babcię, twojego przyjaciela, mamę, siostrę, sąsiada, nawet twojego chomika. On do wszystkiego jest zdolny i serio, nie można go lekceważyć. Bo jak już zdobędzie twoje zaufanie, zabierze ci wszystko. Nawet kasę ze skarbonki, gdzie zbierasz na wymarzoną konsolę. Na scenę wbija MC Podszywacz!
Yeah. Yo, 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 yo. To ja prawdziwy Edzio, tylko popatrz, jak wyglądam. Daj mi trzy słowa, a potem hasło do konta. A teraz popatrz na to, wjeżdża kolejna sztuczka. Emeryturę twojej babci zawijam na wnuczka. Jutro będę twoim ziomkiem albo twoim bliskim. Chyba nie będziesz taki, wyślesz koledze dwie dyszki po to, żebyś podzielił się hajsem i hasłami. Przypominam twoich znajomych bardziej niż oni sami. Właśnie tak.
Czy Edzio pokona MC Podszywacza?
Myślisz, że jesteś takim cwanym zawodnikiem, a twoje podszywanie jest grubymi nićmi podszyte. Chcesz być moim ziomkiem, mordeczko, nie sądzę. Zawsze dzwonię potwierdzić, zanim przeleję pieniądze. Haseł nie podaję nikomu, to chyba proste. Zaraz wyślę cię do konta, zamiast dać do konta dostęp. Ale śmiało jakąkolwiek postać sobie przyjmij. Gdybym wstydził się, kim jestem, też bym wolał być kimś innym.
Zróbcie hałas pod sceną i pokażcie MC Podszywaczowi, że podszywać to on sobie może nogawki od spodni.
Zróbcie hałas i pokażcie MC Podszywaczowi jego drogę do wyjścia z miasta ING. Klikajcie i głosujcie na Edzia. Klikajcie, klikajcie, dopalcie rymy Edzia. Dajcie wsparcie Edziowi.
Ta wiedza w świat już
Klikajcie.
Klikajcie, klikajcie, dawajcie hałas!
leci. A teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
Klikajcie, by dać Edziowi power.
Dawajcie!
MC Podszywacz zakończył swój występ. Tak się spocił, żeby zrobić wrażenie i nikogo nie nabrał. Smuteczek.
To my, ekipa z miasta ING, ta wiedza w świat już leci, a teraz podaj dalej, jak być bezpiecznym w sieci.
Oto skład, który gotowy jest obiecać wszystko. Gwiazdka z nieba? Proszę bardzo. Darmowe gierki? No problem. Bonusy, promocje, zniżki już są twoje. How sweet. Te raperki to nieśpiące królewny. Powitajcie Sweet Squad. Missy Promka lśni od blasku promocji, który ją otacza. Jest jeden problem. Te promocje nie istnieją. Przed wami Missy Promka! Missy Promka.
Misi Promka. Jesteście tu? Edzio, zaraz zmiotę cię z tej sceny. Uważaj! Jestem Misi Promka i oskubię cię bez litości. Zarabiam na twojej pazerności i naiwności. Sprzedam ci laptopa, ciuchy i do gier itemy, ale najlepiej ze wszystkiego sprzedaję tobie ściemy. Twojej postaci w grze przydadzą się nowe coiny. Sprzedam ci je za pół darmo, o to możesz być spokojny. Wszystko za pół ceny, myślałeś, że zrobisz biznes? Nic nie dostałeś, a dałeś mi dane osobiste.
Misi Promko, twoje cwaniactwo może ci nie pomóc. Uczyli mnie, żeby ślepo nie ufać nikomu. Ja chciałem oszczędzić pieniądze bez kitu, a ty weź te swoje promki i najlepiej oszczędź wstydu. Wolę zapłacić więcej, ale na bezpiecznej stronie, niż jakiejś misji promce ujawnić info o mnie. Prędzej wykupisz swoje winy za te wszystkie ściemy, niż ja na twoich stronach kupię podejrzane itemy.
Druga z tego słodkiego składu, Lady Darmoszka. Zęby bolą? Czy ktoś widział dentystę? Ta laska żeruje na twojej naiwności, jak żarłacze u wybrzeży Kalifornii. Obieca ci wszystko za darmo, nawet lot w kosmos i zrobi to w taki sposób, że nawet szczypanie w rękę nie pomoże. Lady Darmoszka!
Jestem Lady Darmoszka i ograbię ciebie fest. W życiu nie ma nic za darmo, ale wkręcę ci, że jest. Nowe skiny do gry, za darmo dam ci je wszystkie. W zamian musisz podać tylko informacje osobiste. Kliknąłeś, myślałeś, że to twoja szczęśliwa chwila, a masz tylko skin Bambika, którego z ciebie zrobiłam. Jak założysz skina, myślisz, że będziesz niepokonany. Szkoda, że poza grami już nie jesteś taki cwany. Haha.
Jaka będzie odpowiedź Edzia?
Twoja próba wyłudzenia dzisiaj była marna, bo zakładam skin Edzia i nie dam się na nic nabrać. Spytałem rodziców, każdy już twoje ściemy ogarnął, więc twoje wysiłki to jedyne, co jest tu na darmo. Ty tak boisz się zagadywać do ludzi z